Aha, siemaneczko w odcinku dwudziestym. Mm, trochę mnie chyba jakaś choroba bierze. No, wciągałem się właśnie e, witaminy C i innych tego typu gówien. Znaczy właśnie, e, około dwudziestej, około dwudziestej. I sru jak zasnąłem, obudziłem się w pół do pierwszej. Ale i tak się bardzo cieszę, bo myślałem, że już jest rano i... No, i, i z tego względu się cieszę. No. Eee, kurczę, to jest taki... Ten, ten czwartek to był taki dziwny dzień, bo tak z jednej strony był bardzo pozytywny. Hmm, najpierw miałem rozmowę o pracę eee, w ciekawym miejscu. Później pojechałem do swojej pracy w pizzerii. I później z bardzo fajnym humorem pojechałem na zajęcia. I mimo tego, że te zajęcia skończyliśmy dużo wcześniej, to znaczy dużo... Pff, że skończyłem te zajęcia całkiem wcześnie. Tak jak miało się skończyć o osiemnastej, to się skończyło o dziewiętnastej i o dwudziestej byłem już w domu. To właśnie jakoś tak miałem takie poczucie, że, że dzisiaj mam ten czas właśnie po to, żeby tak sobie odpocząć na luzie, żeby tak sobie, nie wiem, posiedzieć, porobić jakieś rzeczy w domu, ewentualnie wyjść do kumpla na piwo. A tu chuja, jak mnie zmogło, tak nic nie załatwiłem. I może to był właśnie znak: Bogusław, zmęczony jesteś, w domu na dupie siedź, <laughs> leż i odpoczywaj. Może w ten sposób mój organizm znalazł sobie sposób na ten odpoczynek. No. Eee... <laughs> Tak, na pewno dzisiaj z rana starałem się śpieszyć powoli. I to jest fajna rzecz. No i uczę się tego, kurczę, tyle tych jakby jakichś takich nowych zasad, których sobie narzuciłem. Znaczy może nie aż tyle znowu. Kilka. Ale to jest tak, że nie można stwierdzić, że o, to już umiem. Ja się tego kurczę uczę i, i, i to, co mi tutaj, nie wiem, co parę dni wypadnie, to sobie staram się z powrotem wrzucać do głowy. No, więc... Więc co, więc pracowałem na pewno dzisiaj nad sobą i, i z tego mogę być zadowolony, nie? No i...
I co, i zobaczymy, czy jutro będę w szkole. Jeżeli będę, to, to jutro będzie trzy tygodnie już pełnego chodzenia do szkoły. Więc takie trochę wow. No, a, a w dodatku będzie też to pierwszy tydzień już przepracowany w pracy. Więc wow, wow, wow. No, ale zobaczymy, czy dam radę, bo, bo dzisiaj nie czułem się w pełni witalny. No. Zobaczymy, jak pójdzie ten piąteczek o tych trochę słabszych siłach. No. No i tyle. Ale się nie dam. Nie poddam się. Hmm. Dobrej nocki, robaczki. Do juterka.